Tam również są ze skóry jeszcze ozdoby, też można.
Pan Mateusz, pan Mateusz Drobny, jakby można było trochę bliżej tutaj.
Tak. Jasne.
Mhm. Panie Mateuszu, co pan przygotował? Wygląda to bardzo tak precyzyjnie, bardzo tak no laserowo, tak? Co to jest za urządzenie, które pan dzisiaj prezentuje?
Jest to ploter laserowy wykonany na mikrokontrolerze Arduino. Jest to urządzenie sterowane numerycznie poprzez specjalne instrukcje, które są przesyłane z komputera do mikrokontrolera i w ten sposób właśnie urządzenie wie, w jaki sposób ma grawerować, w jaki sposób ma ciąć.
Okej, to jest gotowy produkt, już go można używać, pan go używa, rozumiem, i można już na nim produkować na przykład te rzeczy.
Jasne. Można testować, można, tak jak tutaj widać, różne ozdoby.
Właśnie, bo zrobił pan logotypy Akademii, tak? Świetnie, ale też pokazuje pan, że skóra, tak, jest do wykorzystania.
Tak, tutaj jest, można powiedzieć, duży wybór materiałów, na których można pracować.
Aha, nie tylko na tych sklejkach, tak?
Tak.
To są sklejki, czy to jest...
Tak, to jest sklejka, ale również, jak widać, skóra.
O właśnie, pan...
A także spróbowałem na stali nierdzewnej w postaci noża.
Aha, to proszę pokazać, no.
Wyszło trochę słabo, ale myślę, jakby były dwa powtórzenia więcej, no to wtedy by było dużo wyraźniejsze.
A, ale widać, ale jest, ale jest, okej, dobrze.
Tak, tak.
Dlaczego pan się zdecydował akurat na ten projekt, na to wykonanie?
Przede wszystkim, żeby też mieć jakieś urządzenie dla, dla siebie, dla użytku domowego, ale także, żeby nabyć trochę praktycznych umiejętności modelowania trzy D, ponieważ taki projekt to jest kilkadziesiąt zamodelowanych części w oprogramowaniu C A D i późniejsze przełożenie tego na działające urządzenie
Aha. Świetnie, czyli Mateusz Drobny i ploter laserowy.
laserowe.
Super, bardzo dziękuję.
Mhm. Dziękuję bardzo.